Witajcie, jestem Pertiks, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa na oryginalnej mapie. Na samym początku zasubskrybujcie kanał, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. Yy, no to moja standardowa, można powiedzieć, że śpiewka na początek odcinka yy, z farminga. No i co dzisiaj będę robił? Dzisiaj jest dosyć konkretna akcja, mm, ale zanim zacznę robić, chciałbym jeszcze wam pokazać mój nowy nabytek, yy, którym jest ta oto przyczepa Dobel z Agrolinera. Kupiłem ją z tego względu, że pojawiła mi się na okazjach, jak przewijałem czas, dlatego już tam nie włączałem nagrywania, to już sobie mówię, później wam to nagram i pokażę za dwadzieścia chyba jakoś tak parę tysięcy. No było mi też z konta, bo i karma dla świń i nawóz, bo też musiałem rozsiać, to trochę tego było, no ale dzisiaj też będę zarabiał. No a po drugie, moim zdaniem fajnie ta przyczepka wygląda do tych bel, na pewno z niej będę i to bardzo dużo korzystał, bo jak sa- sami wiecie, no to mam trochę tych zbóż też i pola będę dokupował, także no ona akurat będzie takim strzałem w dziesiątkę, można powiedzieć. Jak widzicie, no muszę tutaj na dwie przyczepy, bo bym nie zmieścił, tak samo jak kukurydzę nie zmieszczę raczej na jedną przyczepę, także będę musiał y, objechać dwa razy. Y, a spytacie pewnie, dlaczego znowu jadę sprzedawać, ponieważ soja i kukurydza dopiero jest na czerwcu najlepsza cena i to naprawdę jest y, taka cena, że dopiero y, skończyła rosnąć. Dlatego też dzisiaj postanowiłem sobie, że a zrobię sobie taki wieczorny y, odcinek właśnie ze sprzedaży i plonów, jak i y, oczywiście koszenia jęczmienia, bo jęczmień już doszedł, wilgotność już dobra, y, także y, powinno być wszystko dobrze. Teraz sobie zwalniam też miejsce w binach, y, żeby tutaj mi się wszystko zmieściło. No rzepak, no to jeszcze mi nie doszedł, no ale wiadomo, rzepak to dopiero w lipcu będzie do koszenia, także też sobie z tego coś nagram. No i tak to będzie. Żniwa akurat w tym sezonie pójdą mi raczej dosyć szybko. No w sumie jeszcze mam soję, no ale nie, przepraszam, chyba soi nie mam, choć albo mam, a już sam w sumie nie pamiętam dokładnie. No ale jeżeli chodzi o takie rzeczy, no jak na przykład słonecznik albo kukurydza, no to akurat yy, nie mam, bo większość to zasiałem i jęczmieniem, i pszenicą chyba, no i właśnie yy, rzepakiem, także no jak sami widzicie, no nie było miejsca, yy, gdzie tego składować, bo w sumie nie mam, zabrakło mi pól, o, najwyraźniej w świecie zabrakło mi pól, a nie chcę na razie kupować y, żadnych nowych pól, bo czeka mnie przebudowa gospodarstwa, tak jak już mówiłem, na którym, na paru filmach z tej serii, mm, także no też to będę musiał sobie tutaj poogarniać wszystko, y, no i y, pieniędzy też będzie potrzeba. No nie wiem, czy to aż tak może dużo, no w sumie w zależności jak to te budynki wszystko będą y, tutaj mm, kosztować, no ale no lepiej mieć y, pieniądze jakby najpierw na przebudowę, tak jak ja właśnie teraz planuję przebudowę, to lepiej wolę na to trzymać niż na y, kupno pól, bo pola, y, no to jeszcze przyjdzie y, czas. Czekajcie, jestem ciekawy, czy uda mi się tak jakoś wjechać. Yy, chyba że nie, chociaż nie wiem, zobaczę za chwilę, yy, czy mi się uda tak wjechać, że będę mógł yy, obie ekipować, ale jo, da radę, dobra. Teraz yy, mi tutaj, o, akurat pociąg jedzie, także czekajcie. Nie no, akurat z tym pociągiem to teraz to się udałem. Nie wiedziałem, czekajcie, ja to sobie wezmę, o. Y, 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 sobie y, wynająłem y, pociąg, teraz niech tu B przyjedzie, akurat sobie tam pojechał, czekajcie, ciekawe czy cofnie. Kurde, nie wiem czy teraz będzie pokazane, ale... On stoi czy co? Albo cofa. Nie, cofa, <laughs> dobra, ale naprawdę, no teraz to akurat miałem takiego farta, że z tym pociągiem, że naprawdę, powiem wam, yy, no nie spodziewałem się, że akurat tutaj będzie przyjeżdżał pociąg, a potrzebuję akurat go, także nie miał długiej drogi do cofania. Dobra, ja to sobie teraz jadę dalej yy, na gospodarstwo po kolejny, yy, kolejne moje, można powiedzieć, że zboże, jakim jest kukurydza, także kukurydzy też dosyć mam mm, dużo. Mm, no sobie miałem ponad trzynaście tysięcy litrów, także też fajny jakiś tam pieniążek z tego będzie. Yy, o, sobie tutaj yy, tak skręcę, no i dobra. Yy, a wracając trochę do tej przebudowy jeszcze, to jeżeli mi nie starczy pieniędzy jakby ze sprzedaży i tamten, to po prostu wezmę sobie jakiś tam kredyt. Ogólnie to mam spłacony cały kredyt, bo po poprzedniej sprzedaży, która była w zimę, yy, spłaciłem co do cna, co do złotówki, yy, mogę tak to w sumie ująć, yy, właśnie spłaciłem ten kredyt, także jestem na zerze mm, z kredytem, więc mogę, jakbym potrzebował go, to wziąć. Jeżeli nie będę potrzebował, jeżeli na wszystko mi starczy pieniędzy, no to nie będę go brał, bo to bez sensu w sumie. Ale jak coś tam zabraknie, to mm, jest taka możliwość, także trzeba z niej skorzystać, jak będzie potrzeba. Dobra, ja to sobie jadę właśnie. Teraz mi się przypomniało, jak tak jadę sobie John Deere'em, że jeszcze sprzedałem, jak przewijałem dwadzieścia jeden chyba tysięcy litrów y, gnojowicy. Y, tam zarobiłem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć y, euro. No nie jest to może jakiś duży zarobek, ale zawsze to coś będzie. Akurat i tak, i tak nie miałem miejsca, gdzie tą gnojowicę przechowywać. Może sobie na przyszłość pomyślę nad jakimś takim zbiornikiem do, gnoj-, do gnojowicy, ale jeszcze też nie jestem e, pewien, ile to będzie kosztowało i gdzie to w sumie ten, bo e, to wezmę i y, ustawię, chyba że to jakieś takie mniejsze znajdę, y, bo jak sami widzicie, no akurat tutaj tak miejsca to zbytnio na takie zbiorniki to nie mam, bo no i tak, chyba że po przebudowie jakoś tam y, to się unormuje. Dobra, ja tu sobie teraz tak pojadę. Y, y, y. Mm, czekajcie, teraz muszę jakoś tutaj tak zawrócić, bo teraz tu ta przyczepa, ciekawe czy zawrócę, powinienem y, zawrócić. Tak, dam radę tu zawrócić, tutaj jest dużo miejsca, także nie ma problemu. Yy, dobra, sobie teraz tutaj yy, wjadę i będę wsypywał kukurydzę. Czekajcie, tylko teraz muszę dobrze podjechać. Dobra, soja już ten, teraz kukurydzy szesnaście tysięcy litrów. Mój Jezu, nawet nie wiedziałem, że ja tyle kukurydzy mam. Powiem wam, że szesnaście tysięcy litrów i sześć litrów dokładnie, no coś takiego to było. Tak, szesnaście tysięcy sześć litrów kukurydzy, moim zdaniem naprawdę fajnie, ponad trzynaście tysięcy litrów y, soi też moim zdaniem jest bardzo dobrze. Mm, a ja po prostu też y, może tak wam powiem, że czemu najpierw sprzedaję, jak i tak niedawno była sprzedaż, to bym mógł y, w późniejszej y, części odcinka, ale jest jedno takie ale, y, że mm, po prostu y, potrzebne mi będą przyczepy, no bo wiadomo, no jęczmień to nie soja, nie będzie jakoś mało sypał, no czy wiadomo, też nie wiem jak mi będzie sypał, bo może mi mało sypać, no ale wiadomo, lepiej jakby dużo sypał. Także mm, taka moja decyzja, że najpierw sobie jadę sprzedać te plony, które mam, żeby już był spokój, bo to później cena może spaść. No to sobie mm, postanowiłem, że teraz pojadę, to sprzedam wszystko i wtedy y, pojadę sobie na gospodarstwo, to y, mm, zostawię te przyczepy przy polu y, i się jakoś, właśnie jeszcze muszę się szczepić kombajnem. Ciekawe, gdzie ja znajdę miejsce, bo powiem wam, że teraz coraz ciaśniej się robi, kolejne to nowe maszyny yy, tutaj dochodzą, także no dosyć ciekawie jest yy, tutaj na tej mojej gospodarce, yy, a miejsca coraz bardziej brakuje, dlatego też będzie ta przebudowa gospodarstwa. Mm, no ale dobra, mm, sobie dzisiaj teraz jadę tutaj. Ogólnie to nie pamiętam, czy z farminga dwudziestki dwójki yy, właśnie brał, yy, jakby nagrywałem taki wieczorny odcinek z jakiejkolwiek serii, czy tam w ogóle, bo nie przypominam sobie, żebym nagrywał taki odcinek mm, właśnie yy, wieczorny. Do, może to być pierwszy, a jeżeli się mylę, to możecie napisać w komentarzu, yy, czy właśnie się nie mylę. D- dobra, ja tu sobie teraz dojadę. Yy, ten już jestem blisko, także pociąg czeka. Mm, wysypię sobie tę kukurydzę. Wiadomo, jeszcze będę musiał zjechać sobie yy, John Deere'em. Yy, ale no to tak już bywa, no to nie będę się teleportował, no bo wiecie, to nierealne, yy, można tak to powiedzieć. Dobra. Czekajcie, teraz muszę się jakoś zatrzymać tak jak wtedy, żeby od razu wszystkie były oba, yy, obie przyczepy E, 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 właśnie, teraz. O, dobra. Czyli już teraz będzie e, dobrze. No fajnie, że to łapie mi dwie przyczepy od razu, bo mm, akurat e, to jest, patrzcie, fajne, tutaj się wysypuje wszystko, tutaj też. Dobra, poczekam sobie w John Deere, żeby to się wszystko e, już wysypało i wtedy przejdę do, e, do, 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 e, no. Wyleciał mi z głowy, do pociągu, dobra. Nie będę zgasił y, John Deere'a, bo i tak i tak za chwilę idę y, tutaj do niego, także wsiadam sobie w pociąg i napełniam y, te wagony. Y, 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 czekajcie, nie z tej strony czy jak? Dziwne, nie mogę wejść do... Y, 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 czekajcie, o, byłem już w pociągu, dobra. Dziwne, nie mogłem wejść ogólnie y, do pociągu, no ale dobra, mniejsza z tym, bo już jest wszystko ok, dobra. Stój, stój, stój. Albo czekajcie, dobra, jeszcze jednak pojadę ten, bo do tego wezmę, zaparkuję, teraz stój. Dobra. Najpierw soję, później kukurydzę i będzie już wszystko do sprzedania. No akurat to tutaj na tych pociągach to szybko idzie napełnianie. Dobra, teraz kukurydza, pyk, szesnaście tysięcy. I tu gdzie ty mi odjeżdżasz pociągu? Dobra. I jadę. I teraz wielkopomna chwila, za chwilę będzie ile zarobię z trzynastu tysięcy trzysta czterdzieści pięć litrów i szesnaście tysięcy sześćset litrów kukurydzy, osiemdziesiąt cztery i pół tysiąca, sto tysięcy, sto dziewięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt euro na moim koncie na tej serii jest znowu sto tysięcy, także ja się bardzo cieszę, nie wiem, y, czy mi starczy y, na przebudowę ogólnie. Y, Moje świnki są niedługo, też będą niedługo do sprzedania, także kolejne czterdzieści osiem tysięcy będzie mm, jakby do zarobienia, także też fajnie. No wiadomo, ceny w żniwa nie będą zadowalać, także nie będę raczej sprzedawał y, tutaj y, moich plonów takich jak jęczmień. No ale to jedynie by się wzięło kredyt, a wtedy jak się sprzeda, y, jeżeli sprzedam na y, tym, na przykładowo na zimie, to wtedy oddam te y, pieniądze, jakby ten kredyt, który będę, znaczy też nie jestem pewien, bo też nie wiem dokładnie ile tam mi wyjdzie, bo to wiecie, też trzeba później poupiększać, to tam te wszystkie takie y, rzeczy, no ale dobra. Teraz jadę sobie y, do domu na gospodarstwo, żeby odstawić przyczepy przy polu, już przystawię, żeby później nie jeździć po sto razy, a i tak będę jeździł koło domu, także nie ma tu najmniejszego problemu, ale ogólnie tak jest, jak mam się odnieść już do tych zarobionych pieniędzy, to naprawdę powiem wam, ja jestem mega zadowolony, że aż osiemdziesiąt pięć tysięcy zarobiłem i już ponad kolejne ponad sto tysięcy na moim koncie. Jeżeli bym nie oddawał kredytu, no to bym miał ponad dwieście tysięcy zarobione z jednego sezonu, także moim zdaniem Fajnie, y, bardzo mnie to y, cieszy. Dobra. Teraz sobie jadę tu, o, tutaj pole, ktoś ten też ma, no ogólnie rozglądam się za takimi polami, może tam też bym sobie jakieś kupił, no ale no to dopiero w późniejszym czasie po przebudowie, bo y, teraz przebudowa, później nowe nabytki, y, no i oczywiście też pola, może jakaś firma też następna będzie, no nie wiem, zobaczę jak to wszystko będzie wyglądało. Y, dobra, sobie teraz, hmm, jak tu pojadę, czekajcie, ja tu może, jak tu się ustawić? Y, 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 dam radę tu jakoś się wykręcić. Y, tak, dam jakoś radę tutaj, nie będę stawał na szosie. Oczywiście, bo tutaj jest taki, y, można powiedzieć, że poprzeczniak, nie wiem jak to taki nazwać, taki, taka miedza, o, coś takiego, także tutaj mógłbym ustać, bo i tak nie będę nikomu przeszkadzał, a sobie teraz idę y, do y, kombajnu i w końcu będę kosił, bo naprawdę już tego odcinka pewnie jest dosyć dużo, ale no, wiecie, no, yy, ta sprzedaż trochę pochłonęła tego czasu, no bo jednak yy, pojechać, po, wrócić, pojechać, wrócić i to trochę czasu mi minie, a teraz ja jestem ciekawy, od której strony ja mam header. Dobra, czyli nic nie, yy, nie będzie raczej chyba jechało, mam nadzieję, także ja tu... Oj, jednak jedzie, ale się przestraszyłem, stój. Dobra, jedź. Ale się przestraszyłem, myślałem, że nic nie jedzie, a jednak jechało, dobra. Nieważne, ja tu sobie szybko tylko zawrócę mm, na... Yy, tutaj na szosie i będzie wszystko tutaj gitara, bo muszę się odwrócić, żeby lepiej mi było podczepić yy, header. Dobra, jakoś tak, tak może być, także odczepiam, podjeżdżam trochę do przodu kombajnem, żeby nie zahaczyć. Dobra. Oj, jednak zahaczyłem, czekajcie. Yy, muszę, o, dobra, teraz ten, ale ogólnie tak nie było aż to tak blisko yy, tego headeru, także nie wiem czemu zahaczyłem, ale no to mniejsza z tym, tutaj trochę wjadę tego yy, w jęczmień, ale to tam nic nie szkodzi. Ogólnie jęczmień taki fajny, gęsty, jakby dwie dawki były dawane yy, na wszystkie moje pola, powinny sypać jak najlepiej. Ale też tego nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało yy, z tymi plonami, bo to wiadomo, nie wiem dokładnie. Czekajcie, ja jestem teraz ciekawy, czy to jest moja pierwsza uprawa po powiększeniu tego pola, czy ja już, nie, ja już chyba coś kosiłem, tak, ja już coś kosiłem, także to będzie chyba druga moja uprawa, yy, gdzie właśnie mm, tutaj yy, koszę sobie na tym polu. Dobra, teraz sobie światła zapalam, żeby było wszystko widać i wierzę, i znowu żniwa y, się zaczynają. Oczywiście w farmingu, no w prawdziwym życiu y, się skończyły, no to chociaż w farmingu można sobie y, teraz pokosić. Ja sobie trochę pokoszę już czterysta litrów jęczmienia, także naprawdę fajnie. Trochę tego też będzie, bo i pszenicy też mam nasianej, także no ja się cieszę, może w następnym, bo naprawdę w tym roku mam i dużo rzepaku, i dużo jęczmienia, i dużo pszenicy, no ogólnie wszystkie moje pola tymi trzema uprawami chyba mam posiane, także może w przyszłym y, jakimś tam, nie wiem, y, w przyszłym sezonie albo w na-, no po prostu w następnym sezonie y, sobie wezmę i y, coś tam innego posieję, na przykład soi, na przykład dużo, no, nie wiem, albo sorga, no zobaczę, zobaczę jak to wszystko będzie wyglądało. Widzę, że trochę zjechałem, bo nie jadę sobie na G P S-ie, w sumie nie wiem dlaczego nawet nie jadę na G P S-ie, ale dobra, już ten przejazd przejadę sobie na kierownicy. Jak tam do zbiornika, już dwie, dwa tysiące litrów z takiego przejazdu moim zdaniem naprawdę jest to dużo. No wiadomo, jeszcze słoma też będzie, także mm, dobra, niech tu wszystko wysypie, a ja sobie poprzeczniak tutaj wykoszę, żeby dobrze mi się tu później zawracało. Dobra, teraz muszę jakoś tak uważać, żeby mijaków za dużo nie porobić, albo nawet wcale, to by było już naprawdę cudownie, jakbym tych mijaków sobie tu nie porobił. O, albo wiecie co, teraz tak sobie myślę, może ja pojadę w kółko, tak przejadę sobie mm, te pole, nie wiem w sumie jak to zrobić, sobie jeszcze jeden poprzeczniak tutaj y, zrobię, mm, żeby było wszystko y, tutaj tak wykoszone lepiej, żebym mógł się y, wykręcać, y, żebym dawał radę, o, się wykręcać, może tak to powiem, y, ale dobra, teraz coś takiego zrobię i naprawdę powiem wam, że y, no jestem ciekawy ile ten film ma minut, bo naprawdę z tą sprzedażą myślałem, że trochę krócej będzie, no ale trzeba sprzedać, też chciałem to nagrać, także yy, fajnie, że to się wszystko udało. Teraz żniwa zaczęte yy, i jest, nie, no dam radę raczej dojechać tam do końca, ale naprawdę powiem wam, że jestem w szoku jak to sypie, bo już mam trzy i pół tysiąca już litrów, a nawet dookoła nie przejechałem, także jest dosyć fajnie. No ale ja się cieszę, bo im więcej tego zboża, to tym więcej zarobię, a tutaj mało mi jak to się nic nie stanie. No i wracając, no to naprawdę im więcej tego zboża, czy kukurydzy, czy rzepaku, czy ogólnie kiszonki, to też będzie fajnie. Właśnie, teraz tak sobie pomyślałem y, o kiszonce. Ja poza odcinkiem dokończyłem kiszonki i tam wyszło czterdzieści osiem tysięcy litrów, tak około, no to trochę mniej niż pie-, tamtego pokosu, no ale też jest dobrze. No i właśnie teraz mi się przypomniało, ja jeszcze mam kiszonkę do sprzedania, bo jeszcze jej nie sprzedałem, także około dwudziestu paru tysięcy też dojdzie z samej kiszonki. Mm, także no, dla mnie to dobra wiadomość, bo naprawdę zapomniałem o tym. Ale ja je, akurat to mnie y, nie y, martwi. Dobra, ja tu sobie jakoś tak pojadę.
Yy, o, dobra. Mm, I będzie dobrze. Czekajcie, ja tu sobie teraz jakoś tak muszę pojechać. Także już chyba nic nie będę miał do sprzedania, chociaż nie wiem, tak się teraz zastanawiam, yy, czy będę miał co jakieś tam do sprzedania jakąś yy, zboże albo coś i chyba nie, tylko tą kiszonkę raczej. No i jedynie moje świnki, no to wiadomo, ale tak to chyba nie. Także co, ja już będę się chyba raczej powoli z wami żegnał, bo też nie chciałbym, żeby jakoś długi ten odcinek był, a chciałbym go na dzisiaj wam wstawić, także co, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale, ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, na razie, cześć!